Dobry wieczór lub dzień dobry, nie wiem kiedy to będziecie oglądać. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie w czwartek 29 stycznia na koniec miesiąca na mój program na YouTubie Przestrzeń Ezoteryczna. Na żywo będę dla Was program prowadził jak zawsze i będę dla Was stawiał karty, słuchajcie. Mam dla Was dwie nowe oferty, dwie nowe usługi, których jeszcze mam nadzieję nie znacie. <clears throat> Kiedyś jedną z tych usług robiłem. Cóż ja dla Was, słuchajcie, przygotowałem? Już Wam pokazuję. Więc będzie specjalna usługa świadomość i podświadomość. To jest taka usługa, którą ja czasem robię prywatnie klientom. To jest specjalny rozkład kart mój autorski na kilkanaście kart. Ten rozkład będę kładł parę razy na różne poziomy waszego życia. I sprawdzam, co się dzieje na pierwszym poziomie życia. Uczucia, emocje, związki, jak działasz świadomie, jak działasz podświadomie, jakie masz dobre myśli, jakie masz myśli przeszkadzające ci w tym, żebyś osiągnął, osiągnęła sukces, spełnienie, jakie są twoje uczucia, emocje, jakie są lęki, obawy, nadzieje. I tak się zajmiemy najpierw, jak zamówisz tą usługę, oczywiście jak masz ochotę, to zapraszam. Czyli ja i świadomość, dokładnie to. Więc pierwszy punkcik, emocje, uczucia. Drugi rozkład, który będę robił na kolejny temat, to będą finanse, kariera, materia. I zobaczymy, co tutaj się dzieje. Może coś Cię blokuje, może coś Cię wstrzymuje, a może masz zupełnie inne priorytety, może masz jakieś lęki z dzieciństwa, obawy, nie mam pojęcia. Generalnie to jest taka usługa, która ma wskazać Twoje podświadome rzeczy, których sobie nie do końca czasem zdajemy z tego sprawę. I trzeci rozkład w ramach tej jednej usługi to będzie rozwój duchowy lub osobisty. Zobaczymy, co wyjdzie. U jednych wyjdzie to, u innych zupełnie coś innego, więc nie mam pojęcia, co wyjdzie, sprawdzimy. Więc to jest taka specjalna usługa Ja i Twoja świadomość, tak zwana świadomość, na trzech sferach życiowych, gdzie sobie zobaczymy. Tam też są rady, ostrzeżenia, jest też informacja, czy jest wsparcie z góry w tym temacie, czy nie. Gdzie byłaś, gdzie idziesz. Naprawdę duży rozkład i trzy takie najważniejsze aspekty życia będę sprawdzać. No i usługa Ezotalenty. Twoje zdolności ezoteryczne, Twoje dary, Twój rozwój, opcje, ścieżki, kiedy. Kolejny mój autorski rozkład na 20 parę kart. Zawsze jak sam stawiałem karty, kiedyś jeszcze miałem problem, jak mi się klientka pytała, czy ja mam jakieś zdolności ezoteryczne. Ja nigdy nie wiedziałem, co ja mam powiedzieć, no bo tarot sam siebie mówi, że tak lub nie, ale nie mówi jakie. Więc wymyśliłem specjalny rozkład, stworzyłem, troszkę nad nim popracowałem, który określa jakie. Mało tego, dowie się, czy to są zdolności dziedziczone, ukryte, nabyte, kiedy jest dobry moment na rozpoczęcie w tym kierunku działań, nauki, rozwoju. Zobaczymy, co wyjdzie. Tam jest bardzo wiele różnych talentów ezoterycznych. No jasnowidzenie, odczyty aury, tarot, runy, numerologia, astrologia. Wszystkie najbardziej znane i powszechne tematy ezoteryczne lub mniej zmiane, typu intuicja, prorocze sny. To wszystko będziemy sprawdzać, czyli sprawdzimy, jakie masz talenty, jakie masz zdolności ezoteryczne, jak działasz i do czegoś idziesz. Także to są takie dwie specjalne usługi. Pamiętajcie, jak zawsze, usługi możecie zamówić u mnie tu w opisie tego filmu. Podlinkuję Wam link do mojej strony przestrzenezoteryczna.online/live i to jest taka podstrona, którą widać w tym momencie, jak można zamawiać te usługi. Nie mam pojęcia, ile tego zamówicie. Zawsze jest u mnie gwarancja wykonania usługi zwrot płatności, więc tam raz na jakiś czas zaglądam, ile zamawiacie. Jak jest za dużo, no to po prostu odcinam tą stronę, nie można więcej zamawiać. Ale każdy, kto zamówi, zawsze ma u mnie gwarancję wykonania usługi na wizji. No i jak zawsze, no nie wiem, ktoś pierwszy raz, zawsze będziecie widzieć karty z góry, tak, stół jest dużo miejsca, jest przygotowany, więc karty jak będę kładł, jakieś rozkłady, super widać, jakbyście siedzieli naprzeciwko, nie ma z tym żadnego problemu, więc zamawiasz usługę, ja Ci odpowiadam. Nie czytam, zawsze staram się zachować Waszą anonimowość, nie czytam Waszych pełnych dat. Czyli na przykład Krystyna, rok urodzenia taki, a jak są dwie Krystyny z tego samego roku, to czytam sam, na przykład zamiast roku czytam dzień urodzenia i Wy wiecie, że to jest Wasza usługa. Jak masz jakieś pytania, też nie ma problemu, możesz mi je zadać. Masz jedno, dwa lub trzy pytania konkretne w dany dzień życia, o pracę, o rozwój, co Cię interesuje, o relacje, o, nie wiem, zakup inwestycji, sprzedaż jakiejś nieruchomości, może jakiś egzamin, może jakaś sprawa, która się ciągnie, nie ma wyjaśnienia. Zapytaj się, opisz mi temat, podaj imiona, datę urodzenia. Jak nie znasz cudzych, to pół biedy, Twoja imię, data urodzenia musi być. I wysyłasz do mnie maila. Jak to działa? Macie link tutaj do mojej strony, na stronie macie wszystkie usługi rozpisane ze strzałeczkami. Co chcecie zamówić, zamawiacie, płacicie przez TPay. No wszystkie banki, Blik, PayPal, co tam Wam pasuje do wyboru, do koloru. Nie potrzebuję żadnych potwierdzeń i tam też w tym opisie również jest informacja, że proszę wysłać maila na przestrzenezoteryczna@gmail.com. Jest link do tego maila podany. Jak ktoś zamówi połączenie, zachęcam Was. Wtedy wysyłacie do mnie SMS-a z polskich numerów lub wiadomość na WhatsAppie i wtedy ja do Was będę dzwonił, jak ktoś jest z zagranicy, to nie ma problemu. Więc korzystajcie. Podczas takiego połączenia mogę wyciszyć ten mikrofon, wtedy poza wizją pozostawić mi swoje dane, swoje pytania i przejdziemy do rozmowy już. No, pani się pyta o męża, o kochanka, o dwóch kochanków, nie ma problemu. Nie będzie słychać waszych imion, daty urodzenia, jeśli sobie tak życzysz, nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast tak jak usługi Wam mówiłem, są jakieś konkretne, typu, nie wiem, na przykład chcę sprawdzić, jaka jest Twoja sytuacja finansowa, praca, finanse, diagnostyka na przyszłość, czy uczuciowa. Ta uczuciowa może być na singla, może być na związek, na parę. To zamawiasz mi, ja Agnieszka chciałem się zapytać, do czego idę w związku z Andrzejem. I wtedy ja Wam bardzo dokładnie sprawdzę, jak to wygląda, jak Ty do niego, ona do Ciebie i do czego to idzie. Więc zachęcam Was, zapraszam Was, to myślę zachęcać nie trzeba. Zapraszam Was w czwartek o godzinie 20. Na YouTubie wystartuje link na Przestrzeń Ezoteryczna i po prostu odpalasz sobie tego YouTube'a. Zawsze na początku programu staram się powiedzieć, jaka jest kolejność, czyli ja Wam nie powiem, o której godzinie Wam daną usługę wykonam, no bo tutaj nie da rady wyliczyć czasu z góry, ale mówię na początku live'a, tak, że pierwsza jest pani Agnieszka, potem jest potem pan Andrzej, potem pan Stefan, potem pani Angelika i tak dalej, więc tutaj nie ma żadnego problemu, jak sobie odpalić tego live'a na początku, powiem Ci, kiedy będzie Twoja usługa. Nawet jak się okaże, że coś, nie wiem, Ci wypadło, nie możesz być na żywo, możesz sobie wejść dzień później, 2 dni później, kiedy tam chcesz, te filmy się zapisują i są dostępne później do odtworzenia. Więc korzystajcie, program nie jest z gumy, liczba usług ograniczona, zawsze staram się też, ja też wiecie, taki program 2 godziny prowadzę, nie dłużej, bo na żywo stawiać karty tak długo jest to męczące, więc staram się tak 2 godzinki prowadzić program, więc korzystajcie. Zapraszam Was serdecznie, jak ktoś ma dużo spraw, zawsze może wejść na przestrzeń ezoteryczna.online i zadzwonić do mnie, ustalić termin i zapisać się na prywatne wróżby. I mam dla Was jeszcze jedną petardę informację. Słuchajcie, niedawno wszedł, parę dni temu, słuchajcie, wszedł nowy warsztat. Duchowość, rozkłady tarota, drugi poziom, podświadomość. I ja tutaj na przestrzeni lat zbierałem różne rozkłady, które były mi potrzebne. Na przykład jak miałem klientkę, która chciała się dowiedzieć, jak można określić jej zdolności ezoteryczne, no to tak jak Wam mówiłem, stawiałem kartę arcykapłanka, no to może będzie wróżka, królowa buław może też. To tu jest taki specjalny rozkład, który sprawdza, to jest rozkład, słuchajcie, na 27 kart, który sprawdza większość dostępnych zdolności ezoterycznych, czyli będzie w stanie sprawdzić samemu sobie lub klientce, jak tutaj działa świat snów. To nie są tylko rozkłady. Pierwsza lekcja ze świata snów, a nawet półtorej lekcji ze świata snów, to jest pierwsza, to jest takie wprowadzenie w temat świata snów, jak on działa, jak on wygląda, jak się zabezpieczać w snach, na co zwracać uwagę, jakie są rodzaje snów, jest kilkanaście rodzajów snów, więc podczas tych warsztatów też tłumaczę te sny, czyli czym się różnią, podróże OB, od snów nasłanych, od snów magicznych, od snów symbolicznych, od snów zwykłych, od snów proroczych. Takie też są, tak, jak ktoś ma prorocze, więc tam poznasz cały świat snów, będziesz wiedzieć, jak go diagnozować. No i diagnostyka podświadomości, świadomości, wiele praktycznych rozkładów, czyli wiecie, często ludzie mają problem, żeby ruszyć w pewnej kwestii w życiu. Zresztą tutaj te rozkłady Wam będę robił, część z tych rozkładów właśnie podczas tego live'a. Ktoś, kto ma ochotę zobaczyć, jak to działa, to zapraszam, bo są właśnie te dwie specjalne usługi z tych warsztatów, czyli ja i moja świadomość i druga usługa EZOJA. Więc te usługi, te rozkłady, których uczę podczas tych warsztatów na diagnostykę podświadomości, świadomości, to jest coś takiego, czego nie chcemy sobie uzmysłowić. Często ludzie mają z czymś problem, czy to ze związkiem, czy z relacją, bo gdzieś mają jakąś blokadę, jakiś problem w głowie. Coś gdzieś kiedyś się wydarzyło, coś się stało, coś gdzieś zostali zaprogramowani, czy to w domu, czy w rodzinie, czy w pracy, czy w poprzedniej relacji i się boją albo chcieliby i nie mogą. To są bardzo fajne rozkłady, słuchajcie, nigdzie ich nie znajdziecie, to jest 10 lat mojej pracy, więc jak masz ochotę również tak pracować na wyższym poziomie stawiania kart, zapraszam Was. Warsztat jest dostępny na mojej Akademii Ezoterycznej.online.
Jest dużo warsztatów, może Wam pokrótce opowiem, słuchajcie, zaczniemy tutaj od kursu tarota. Oczywiście kurs tarota jest 36 lekcji, 5 filmów bonusowych, 5 miesięcy dostęp do tego petarda, arkana wielkie, cnoty kardynalne, 2 razy BHP, poziomy różne, strażnicy tarota, praktyczne rozkłady, pełny kurs taki, po którym każdy umie stawiać karty. Wejdźcie sobie na opinię, poczytajcie. Oczywiście uczucia w tarocie, jak ktoś chce precyzyjnie określać, rozwinięcie kursu tarota, finanse w tarocie, czyli jak ktoś chce precyzyjnie stawiać na to karty, może przyjść. Potem idziemy dalej, tarot, medytacje, wizualizacje, to są warsztaty dla osób, które chcą poczuć energetykę kart, chcą widzieć karty poprzez postacie, osoby i wydarzenia, chcą widzieć w cesarzu osoby, które znają lub które im się kojarzą, dzięki temu będziecie łatwiej stawiać karty, czyli Arkana Wielkie robimy medytację, pokazuję Wam, jak poznawać karty, jak się z nimi dogadywać. Arkana Małe robimy wizualizację, macie pełne tutaj, naprawdę mnóstwo jest tam informacji. Połączenie kart tarocie, moje warsztaty petarda, już nie wiem, ilu ludzi kupiło, ale chyba kilkaset osób. Jako pierwszy w Polsce te aż 1700 połączeń kart, nagrałem takie warsztaty, 90 dni dostęp, 16 lekcji, wszystkie arkana wielkie z arkanami wielkimi, arkana wielkie z arkanami małymi, arkana małe z arkanami małymi i jeszcze różne inne połączenia petarda. I słuchajcie, drzewo życia dla osób, które szukają świadomości w kabale, świadomości w rozwoju osobistym, duchowym. Najpierw drzewo życia jako kabała, kabała chrześcijańska. Najpierw tłumaczę, czemu kabała jest chrześcijańska, tłumaczę na tych warsztatach, skąd się wywodzi kabała, jak powstała, nie, że tam Górnicki se z palca wyssał, skąd się to wzięło. Potem mówią wszystkie światy sefiry, a na koniec tarot kabalistyczny, czyli jak prawidłowo stawiać karty na drzewo życia. I jeszcze jakby komuś było mało, no to ma prawa karmiczne, diagnostyka karmiczna w tarocie, prawa karmiczne, wcielenia, związki, karma, programy karmiczne. Wszystko tutaj znajdziecie i mało tego, jeszcze są rozkłady tarota, jak to wszystko zinterpretować, moje też autorskie. Rozkłady tarota drugi poziom, to już Wam mówiłem. Wszyscy moi uczniowie, adepci mają gratisowe warsztaty live, czyli jak się zapiszesz na jakiekolwiek moje warsztaty, na mojej stronie są podane terminy tych warsztatów, ale jak już jesteś na platformie edukacyjnej, gdzie te warsztaty są, czyli jak będziesz mieć jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek wątpliwości co do czegokolwiek, najkrótszy warsztat trwa 2 miesiące, a najdłuższy trwa rok. Wszystkie dostępy są po parę miesięcy, więc zawsze na 1, 2, 3 albo parę, w zależności jaki wybierzesz, a jak wybierzesz tarota mistrzów, to może to i 10 razy Bo raz na miesiąc robię te warsztaty, no może tam się zdarzy wakacje, że nie zrobię, ale generalnie raz na miesiąc są. Jeśli będzie więcej chętnych, więcej osób na te warsztaty, to będą 2 razy w miesiącu. Więc masz gratisowe warsztaty live, możesz przyjść i zadać mi wszystkie pytania. Jak już masz dostęp do moich warsztatów, jesteś na platformie edukacyjnej, tam jest taka zakładka, ja to tłumaczę na stronie, społeczność i tam jest link wstawiony. Najbliższy termin to jest w tej chwili 12 stycznia. To osoby, które są na warsztatach, wejdźcie, zobaczcie, żebyście nie przegapili. Także zapraszam Was. A jak ktoś potrzebuje naprawdę petardy w rozwoju tarot Mistrzów, ja przed chwilą dokładałem ten kolejny warsztat, który powstał niedawno, bo jest na początku tego roku, czyli rozkłady tarota drugi poziom świadomość. Macie, słuchajcie, wszystkie moje warsztaty razem, 109 lekcji plus gratisowe warsztaty, plus inne bonusy. Całość naprawdę jest z petardą, z dobrym rabatem, jak kupujecie wszystko naraz, z rocznym dostępem na platformie, wszystko logicznie poukładane, pięknie widzicie moje filmy, tak jak teraz, kamera z przodu, z góry. Mało tego, na tej platformie jeszcze jest miejsce notatki, czyli oglądasz mnie na żywo w laptopie, czy tam gdzie ci wygodnie, robisz sobie notatki, potem je kopiujesz, wklejasz sobie do jakiegoś innego pliku, nie musisz już siedzieć nad notesem. Także zapraszam Was, zachęcam, a bardzo mi miło będzie Was wszystkich zobaczyć i będę miał dla Was niespodziankę dla tych osób, które tam interesują się kursami w czwartek na live'ie. Szczególnie jak kogoś interesuje tarot drugi poziom, to zapraszam. Nie powiem co, by nie było niespodzianki. Jak kogoś interesuje drugi poziom rozkładów, to zapraszam na live'a. Tam będzie mała niespodzianka w czwartek, godzina 20. Usługi zamówicie tutaj w linku przestrzenezoteryczna.online. Pamiętajcie, jak zapłacicie, nie potrzebuję żadnego potwierdzenia. Pamiętajcie wysłać maila z pytaniem, z pytaniami, z datami. I do zobaczenia na live. Cześć Wam, Robert Gónicki, hej.